Strach. Transformacja strachu. Odkryj swoją wewnętrzną siłę. Wszyscy mierzymy się ze strachem, ale tylko nieliczni potrafią go przekształcić w siłę napędową do osiągnięcia sukcesu. W naszym najnowszym filmie zgłębiamy tajemnicę strachu, jego ewolucję w społeczeństwie oraz to, jak nauczyć się korzystać z lęku, by rozwinąć swój pełen potencjał. Odkryj techniki, które pomogą Ci oswoić swoje lęki i zmienić je w narzędzie rozwoju osobistego. W miarę jak zgłębiamy temat strachu, istotne jest, aby zrozumieć, w jaki sposób strach ewoluował w naszej cywilizacji oraz jak jego interpretacja zmieniała się na przestrzeni wieków. W przeszłości strach pomagał przetrwać i unikać niebezpieczeństw, ale w dzisiejszym świecie, pomimo że jego natura się nie zmieniła, nasze spojrzenie na niego jest szersze i bardziej złożone. Aby zrealizować pełen potencjał, kluczem jest nie tylko akceptacja strachu, ale także jego analiza. Co właściwie wywołuje w nas lęk? Często są to sytuacje korzystające z naszej wyobraźni oraz wewnętrznych demonów. Czasami strach może prowadzić do paraliżu, ale może też pełnić rolę stymulującą, mobilizować do działania. Zamiast zastanawiać się, dlaczego coś nas przeraża, warto zadać sobie pytanie, co mogę z tym zrobić? Odkrycie odpowiedzi zabierze nas na nową, nieznaną drogę, która w końcu może doprowadzić do sukcesu. Aby móc wykorzystać strach jako sojusznika, kluczowe jest rozwijanie w sobie umiejętności dostrzegania okazji w trudnych sytuacjach. Na przykład jeśli obawiasz się wystąpienia publicznego, postaraj się przekształcić ten lęk w przygotowanie. Zrób plan, naucz się technik oddychania oraz skoncentruj się na pozytywnych efektach swojego wystąpienia. Kiedy podejmujesz decyzję, pamiętaj, że strach może być przymusem, ale nie bój się go. Stosuj go do siebie, analizując, co z jego powodów może cię powstrzymywać, a co nie pozwala ci na rozwój. Może wyjdziesz z rozmowy handlowej, w której mogłeś stracić klienta, ale możesz zyskać niezwykłą lekcję na przyszłość o efektywnym komunikowaniu się. Kiedy w końcu oswoimy swoje lęki, odkryjemy, że nie są one przeszkodą, lecz źródłem siły. Pokonywać je będziemy poprzez rozwój i poznawanie swoich granic. W ten sposób można stać się prawdziwym bohaterem własnego życia. Na naszej drodze mogą pojawić się liczne przeszkody, ale z rozwojem umiejętności radzenia sobie z lękiem odnajdziemy w sobie potencjał, który wcześniej pozostawał nieodkryty. W miarę wzrastania naszej wiary w siebie zaczynamy zauważać otwierające się nowe drzwi, prowadzące do sukcesu oraz spełnienia. Każdy z nas ma moc, by zmienić strach w narzędzie, które umożliwi osiągnięcie nowych wyzwań.
Pamiętaj, strach to tylko przeszkoda na drodze do sukcesu. Jednak nie można zapominać, że ta transformacja strachu w siłę nie przychodzi z dnia na dzień. To proces, który wymaga cierpliwości i zaangażowania. Każdy z nas musi znaleźć swoje indywidualne podejście do radzenia sobie z lękiem. Dla niektórych może to oznaczać regularne ćwiczenie technik relaksacyjnych, takich jak medytacja lub joga, które pomagają w stłumieniu objawów stresu. Dla innych kluczowe może być podejmowanie małych kroków ku pokonywaniu strachu, na przykład uczestniczenie w małych rozmowach publicznych, zanim podejmą się większych wyzwań. Wspieranie innych jest innym istotnym elementem tej transformacji. Kiedy dzielimy się naszymi doświadczeniami i strategiami walki z lękiem, nie tylko umożliwiamy innym naukę, ale także wzmacniamy nasze własne umiejętności. Wsparcie to najważniejsza część społeczeństwa. Im więcej osób będzie świadomych, że nie są sami w swoich zmaganiach, tym łatwiejsza stanie się podróż ku odporności na lęki. Podczas walki ze strachem istotne jest również pozytywne nastawienie. Pamiętajmy, aby skupić się na sukcesach, nawet małych, i świętować je. To właśnie te małe osiągnięcia prowadzą do większych kroków w kierunku pokonywania strachów. Elastyczność i kalibracja myśli są niezwykle ważne. Oznacza to umiejętność przystosowywania się do zmieniających się okoliczności oraz przesuwania granic, które wydają się nieprzekraczalne. Gdy napotykasz trudności, które wydają się niemożliwe do pokonania, spróbuj spojrzeć na sytuację z różnych perspektyw. To może otworzyć nowe możliwości, których wcześniej nie dostrzegałeś. Kalibrowanie myśli staje się również niezwykle pomocne. Przez odpowiednie skupienie na pozytywnych myślach i weryfikację negatywnych przekonań możemy zmienić nasze postrzeganie strachu. Umożliwi to przewartościowanie lęków wynikających z nieuzasadnionych obaw. Życie jest złożone i pełne wyzwań. Strach, będący naturalnym ludzkim instynktem, nie musi być przeciwnością. Może być narzędziem, które w odpowiednich rękach pomaga w osiąganiu wyznaczonych celów. Każdy z nas może stać się nie tylko sobą samym, ale również inspiracją dla innych w ich walce z lękiem. Przekształcamy strach w siłę. Taka jest nasza moc. W miarę jak zgłębiamy ten temat, warto również zwrócić uwagę na to, jak nasze społeczeństwo postrzega strach oraz jak różnorodność reakcji na lęki może wpływać na nasze relacje i interakcje z innymi. Wspieranie siebie nawzajem oraz uczenie się, jak rozmawiać o strachu, mogą działać jako katalizator pozytywnej zmiany.
To często we wspólnotach, gdzie otwarcie mówimy o swoich obawach, znajdujemy największe zrozumienie i akceptację, co może przyczynić się do naszej zdolności do pokonywania indywidualnych trudności. Jednak aby ta transformacja miała miejsce, musimy również nauczyć się słuchać. Czasami osoby, które zmagają się z lękiem, potrzebują jedynie kogoś, kto ich wysłucha bez oceniania. Wzajemne wsparcie może przynieść ulgę i zmniejszyć uczucie izolacji. To, co odbieramy jako słabość, często jest częścią naszego wspólnego ludzkiego doświadczenia, które nie powinno być ukrywane, ale raczej dzielone. Wzmacniając innych, wzmacniamy siebie. Kategorie, w których najbardziej doświadczamy lęku, mogą obejmować różnorodne obszary, takie jak praca, relacje czy zdrowie. Rozpoznanie tych obszarów oraz zrozumienie, co wywołuje nasze lęki w różnych kontekstach, może pomóc w wypracowaniu konkretnych strategii, które pozwolą je pokonać. Na przykład, jeśli strach przed odrzuceniem powstrzymuje cię przed nawiązywaniem nowych znajomości, spróbuj spojrzeć na każdą interakcję jako na okazję do nauki, a nie na nieuchronne niepowodzenie. Z każdą drobną rozmową możesz rozwijać swoje umiejętności komunikacyjne oraz budować pewność siebie. Kiedy przyjmiemy to, co nas przeraża, zaczynamy zauważać, że lęki mogą także stawać się dla nas źródłem inspiracji do działania. W końcu to, czego najbardziej się boimy, może stać się najpotężniejszym narzędziem w naszym rozwoju osobistym i zawodowym. Osoby, które potrafią zrozumieć źródło swojego strachu, są w stanie je oswoić i wykorzystać jako siłę napędową do wzrastania. Na końcu dnia zrozumienie strachu jako części naszej ludzkiej natury pozwala nam zharmonizować nasze życie. Dzięki temu możemy stać się nie tylko lepszymi wersjami siebie, ale także pewnymi przewodnikami dla innych, którzy przeżywają podobne zawirowania. Świadomość, że nie jesteśmy sami w swoich zmaganiach, ma ogromne znaczenie. Pamiętajmy, że każdy z nas ma moc, aby przekształcić strach w narzędzie, które umożliwi nam osiąganie naszych marzeń oraz sukcesów.